Wojciech Kawa przed galą FEN 38 ze Szczecina, od Berserkerów, tego wspaniałego teamu. Dużo emocji towarzyszy wam teraz. To jedna gala, druga gala, to tak dużo się dzieje u was w klubie.
No tak, gorący okres, jeśli chodzi o galę, jeśli chodzi o treningi tak samo. Także no przyszedł czas, że te gale jakoś tam się spinają między no praktycznie tydzień po tygodniu. Było KSW, teraz jest FEN, jeszcze za tydzień jest Babilon, też walczy od nas Morales. No także każdy mniej więcej ze sobą teraz trenował i wzmacniał się do walk.
No właśnie, to ja może dopytam najpierw o ciebie, zapytam tak. Gala była w Szczecinie, troszkę nie żal, bo ty walczyłeś w Szczecinie ostatnio zresztą swoją walkę. <laughs> Nie żal troszkę, że tu koledzy walczyli, a ciebie w Szczecinie no nie można było obejrzeć?
No tak, był trochę żal, ale troszeczkę mniejszy ten żal był, że ja walczyłem pierwszy. No ale był trochę, tym bardziej jeszcze nie byłem na żywo, byłem na służbie, więc nawet na żywo jeszcze nie wspierałem chłopaków. Może był jeszcze większy, jakby był na żywo właśnie, a tak to trochę tak wiesz, przeszedłem bokiem przez to wydarzenie. Oczywiście się śmieję, no bo tam wspierałem chłopaków mentalnie i kibicowałem. No ale co, no co się odleczy, to nie uciecze.
Coś odlecie, to nie uciecze. No, na razie na ten Szczecin trzeba będzie chwilkę poczekać. Mamy Ostrów Wielkopolski, mamy twoją walkę, mamy walkę z Kamilem Mozgalikiem. Zestawienie takie dla ciebie właśnie, jakie oceniasz?
Jakie zestawienie? Mogę ocenić po walce, to wtedy powiem ci jaka.
A rywal?
No rywal na papierze jest o wiele bardziej doświadczony. No co mnie cieszy, no bo jak się bić, to jak gdyby iść z każdą walką jak gdyby do przodu. No i co, no jest przekrojowym zawodnikiem. Według mnie większość walk kończył przed czasem w parterze. Także przede wszystkim na to trzeba uważać, ale w stójce też go nie lekceważę, także no muszę uważać na każdą z płaszczyzn, jest przekrojowy. No ale jestem jak gdyby dobrej myśli, idę po swoje.
Idziesz po swoje. Ostatnio całkiem nieźle ci wychodziło to chodzenie po swoje, te ostatnie walki całkiem niezłe. Ten ostatni pojedynek w Szczecinie, tak jak teraz patrzysz, cofając się troszeczkę w przeszłość, gdzieś tam z dystansu, jak go oceniasz? Zadowolony jesteś z niego? Bo, no wygrałeś, ale czy tak poza tym jeszcze satysfakcja duża po tej walce?
No satysfakcja po wygranej jak gdyby, no to zawsze jest.
Jeśli mam oceniać, no to...
A jak trenerzy ocenili? Jak tam w klubie oceniono ten pojedynek?
Znaczy powiem tak, przede wszystkim tak jak sobie to ja wizualizowałem, to sprawdziło się to można powiedzieć w 95%, bo wiedziałem, że Denis będzie tam szybki w tej stójce i będzie łamał ten dystans. Jedynie na co jestem zły trochę w przygotowaniach, że trochę odpuściłem stójkę, bo widać było, że on się bardziej na tą stójkę nastawia, a ja myślałem, że to będzie bardziej taki wszechstronny ten bój. No więc taki był wniosek z tego i na tą formę, którą miałem, no bo forma ogólnie była super, tylko weszło choróbsko i no złamało mnie tam na ponad tydzień, jak gdyby leżałem w łóżku i nic nie robiłem. I to mi zabrało trochę zdrowia, więc na tą formę, którą miałem, no to, a nie mogłem odpuścić tej walki, bo przede wszystkim było to w moim mieście, więc no było kupę znajomych, bardzo dużo biletów jak gdyby poszło i była rzesza kibiców ode mnie, no więc nie mogłem ich zawieść, każdy jak gdyby mnie dopingował i wręcz każdy mnie wiedział też, większość wiedziała, że byłem chory. No ale co, no dałem radę i można powiedzieć, to pokazuje, że nieraz no głową przede wszystkim też można dużo zrobić.
No właśnie, to jakieś też nowe doświadczenie, prawda? W takich okolicznościach jednak zdecydować się na podjęcie rękawicy, no to potem też jakoś na przyszłość chyba też dodaje takiej pewności siebie.
No jak mam być szczery, to tak naprawdę w każdych przygotowaniach coś tam, to u każdego zawodnika tak naprawdę, że to jest mniejsze czy większe kontuzje, czy mikrourazy jakieś się pojawiają, czy właśnie choróbska w tym i to zawsze zazwyczaj w te 3 tygodnie przed walką, gdzie ta forma jest pikowa, te obroty są największe, co też jak gdyby podkreśla, że rzeczywiście ta forma przychodzi, że ten organizm jest podtyrany i jak przyjdzie ta świeżość, no to wszystko jak gdyby wróci z podwójną siłą.
No normalne to jest tak.
No i
Czyli co zakładać można, że tym razem było tak samo?
no nie, jeśli mam być szczery, to w tych przygotowaniach może przez 2 dni mnie coś tam chciało złamać, ale dzięki też Witamin Clinic, dzięki kroplówkom tam witaminowym, jak gdyby to szybko wypędziliśmy, no i no jest wszystko si.
Wszystko si. Jeszcze do tej walki na chwileczkę wrócimy sobie za moment. Ja tylko teraz pozwolę sobie nawiązać właśnie do tego Szczecina. Jeszcze zostańmy sobie w Szczecinie w takim razie, skoro już zahaczyliśmy o niego. Michał Materla, bardzo efektowny powrót i taki, który chyba sprawił ogromną radość wszystkim. To może o Michale dwa słowa, jak ty to oceniasz, bo mówisz, że nie widziałeś tej gali, ale potem sobie gdzieś oglądałeś walkę, czy jak to?
To znaczy nie, ja nie byłem na żywo, ale tak, ale jak najbardziej oglądałem.
Nie byłeś na żywo, ale galę oglądałeś. Na służbie wolno?
No wieczorkiem tak, nie było akurat... Nieraz było tak, że na gali, <laughs> którą oglądaliśmy, były wyjazdy i tak naprawdę z gali obejrzałem może jedną walkę. Na tej akurat wieczorkiem nic się nie działo, więc z chłopakami włączyliśmy sobie KSW.
No duma, przede wszystkim duma, radość, że znowu Michał walczy i to w KSW według mnie tam jest jego miejsce, tak jak mówi się, że to jest serce KSW. No i tym bardziej, że jeszcze wygrał tą walkę, jeszcze wygrał przed czasem bardzo efektownie. No więc no super.
No właśnie, Michałowi się udało, nie udało się Tomaszowi Narkunowi. I wiesz co, takie miałem wrażenie w ogóle, to takie jest może kogoś, kto w Szczecinie na co dzień nie mieszka, choć ma tak swoją drogą ogromny sentyment do tego miasta jako stary człowiek mieszkający w Warszawie. Sentyment do Szczecina zawsze pozostanie, nieważne, zostawmy to. W każdym razie jest ogromny i wielu...
Co w Szczecinie, to w Szczecinie, tak?
Tak jest, <laughs> dokładnie tak. Wielu tam znajomych jest, no nieważne. W każdym razie wracając do tego, miałem wrażenie, że Tomek w ogóle, ta jego porażka została przyjęta z dużą radością przez trybuny i to mnie tak zaskoczyło, bo rzeczywiście no, walczył niby u siebie, a jeszcze zupełnie nie, nawet nie polski rywal. No, dostał ogromne brawa za to zwycięstwo. Coś tam chyba z Tomkiem, ja nie wiem, jak to jest w tym Szczecinie.
To znaczy, jeśli chodzi o Szczecin, to przede wszystkim są to ludzie, którzy bardzo kochają MMA. Każdy zna ten sport, wie, na czym on polega i według mnie na pewno docenili to jak gdyby umiejętności przeciwnika Tomka. No Tomek troszeczkę ma, można powiedzieć, zły PR. Nie wiem czemu, według mnie tam chyba przez jeden jakiś tam wywiad chyba po walce w Euforii coś tam powiedział i co się źle przyjęło i to już, wiesz, łatka poszła a hejterów w internecie nie brakuje i teraz można powiedzieć, że większość tam komentarzy jest negatywnych, jeśli chodzi o jego występ i tak dalej. No ale to każdy jak gdyby z nas sportowców widzi, że jeśli wygrywasz, to cię niosą, a jeśli przegrywasz, no to jeszcze cię będą kopać, tak? I trzeba po prostu się odciąć od tego, tak naprawdę mówimy, że walczymy dla ludzi i tak dalej, ale tak naprawdę robimy to przede wszystkim dla siebie. Jeśli wychodzisz bez takiej presji, jak gdyby i z radością, że robisz to dla ciebie, spełniasz się, no to już nie masz takiej presji. Według mnie troszeczkę też Tomka ta presja mogła troszeczkę znieść, że ta walka była w Szczecinie. Sam czułem tą presję walcząc w moim mieście. No i co? No a już nie mówiąc, że rywal też był wymagający, no i zaskoczył.
To na pewno. Rzeczywiście tutaj pokazał się. Zresztą on no, miał swoje też dobre występy, Zigajew gdzieś tam się już wyróżniał, ale tu chyba rzeczywiście, no to widać było, że traktuje to wyzwanie mega poważnie.
No tak, no starcie było o pas, więc mega stawka, więc na pewno wyszedł w życiowej formie. Wyszedł no wygrać po prostu, nie wyszedł, nie przyjechał po wypłatę, czy zobaczyć jak to będzie, tylko rzeczywiście przyjechał z taktyką, konsekwentnie ją realizował, no i wygrał, czego właśnie według mnie brakowało troszeczkę u Tomka, co zaczęło troszeczkę wyglądać już lepiej w mistrzowskich rundach i chyba od połowy trzeciej, żeby tam trafił właśnie lewym prostym i zaczął obalać, przede wszystkim próbować obalać. A według mnie, jeśli by robił to od samego początku, to ta siła, przewaga siły fizycznej, jeśli chodzi o zmianę kategorii wagowej jego rywala, No byłaby to wiele odczuwalna od niego, przez niego.
Przez niego. No ale tym razem się nie udało, no bo zobaczymy, co będzie dalej, jeśli chodzi o Tomasza Narkuna i w ogóle o jego przygodę. Jak ty zakładasz, on w jakiejś kategorii wagowej tutaj będzie szukał swojego miejsca, którą on sobie tak gdzieś upatrzy teraz?
Ale kto?
Tomek Narkun.
Nie, no według mnie zostaje, tak, zostaje w 9-3, według mnie dostaje natychmiastowy rewanż.
Zostanie, myślisz?
No i odzyskuje pas i według mnie innej opcji nie będzie.
No to skoro już o tych zwycięstwach, to przyszłym, ale jeśli w ogóle zwycięstwach berserkerów, no tutaj tu się oczywiście przytrafiły też, wynik całkiem niezły osiągnęliście, jeśli chodzi o rywalizację berserkerzy, reszta świata. Wojciech Janusz, zresztą zawodnik, który na galach FEN też nie raz, nie dwa się pokazywał z bardzo dobrej strony, nie tylko on zresztą. W sumie, tak podsumowując, poza tym, no chyba trudnym występem Tomasza Narkuna, tak to nazwijmy, udany weekend.
No tak, no udany, no 3-1, gdzie te wszystkie trzy zwycięstwa były przed czasem, w bardzo dominujący, można
Jeszcze tylko przypomnij właśnie Wojciech Janusz, Michał Materla i o kim zapomniałem?
Gracjan Szadziński.
Gracjan Szadziński. W ogóle Gracjan to nas zaskoczył tam strasznie, spojrzenie na świat.
Otworzył się, tak.
Tak.
Mówi, że ta kontuzja go trochę zmieniła i rzeczywiście, jeśli chodzi o takie podejście trochę do życia, widać u niego taką zmianę. No ale jeśli chodzi o widać styl walki, to nic się nie zmieniło.
To nic się nie zmieniło, dokładnie.
Dalej urywa głowy. <laughs>
Tak jest, tutaj urwał głowę, zresztą powiem szczerze, że jak zobaczyłem podczas ważenia jego rywala, to ani źle, ani dobrze nie świadczy, tak obiektywnie oceniam. Jak spojrzał na Gracjana, to miałem wrażenie, że już lekko przysiadł i już go to straszliwie tak jakoś, jak patrząc na rywala, tak troszeczkę się przestraszył. No ale potem w walce widać było, że faktycznie jeszcze poznał siłę ciosu i Gracjan już tutaj sobie poradził bardzo, bardzo dobrze. Efektowne zwycięstwo. A jaka twoja walka będzie? Też takie efektowne zwycięstwo się marzy? Pewnie tak.
No tak, ja ogólnie nastawiam się na bardzo mocną walkę. No tak jak mówię, nie lekceważę rywala. Wydaje mi się, że to będzie najmocniejszy sprawdzian w mojej dotychczasowej karierze. No i zapowiadam, że wjadę tam z formą.
Z buta wjeżdżam, był taki, co tak mówił tam gdzieś u was, coś tam grali mu tak właśnie, chyba też od was z klubu, o ile dobrze pamiętam.
Tak, będzie nawet w narożniku, także <laughs> wjedziemy tam z buta. <laughs>
I kto jeszcze będzie w narożniku w takim razie, dopytam, poza tym właśnie panem.
No klasycznie Irokes, główny trener Piotr Bagiński. I jeszcze trzeciego dogrywam, będzie to albo Radek Król, Radosław Król, albo zobaczymy jeszcze, może Michał Materla dojedzie. Zobaczymy, jakie ma plany teraz po walce. Nie chciałem mu specjalnie teraz jeszcze przeszkadzać przed walką, może zabierze się z chłopakami i przyjedzie.
Zacna ekipa, zacna walka się szykuje, zacna gala w ogóle taka.
Zacnie, tak.
Będzie tak zacnie, miejmy nadzieję. Tego życzę. Dziękuję bardzo.
Zapraszam wszystkich na zacną galę i na zacną walkę.
<laughs> Dzięki bardzo. Dzięki.